Odbierz te dwa zablokowane skiny już za moment za darmo w Fortnite. Powiem Ci krok po kroku, jak Ty też możesz to zrobić, bo event jest dla każdego i nie możesz go przegapić. Powiem Ci też o darmowych skinach, które nadchodzą do Fortnite'a, eventach, nowym sezonie i wszystkim, co musisz wiedzieć, jeśli grasz w Fortnite'a. Ale pamiętaj, że ruszył konkurs dzień temu na 1000 fałdolców. Chcesz je wygrać? Zobacz, czy nie wygasł Ci kod SayKamstar Fortnite, subik, łapeczka w górę, follow na Instagramie, link w opisie i napisz komentarz ze swoim nickiem z Instagrama pod filmem, który jest w opisie, a wyniki na Twitchu i YouTubie na codziennych live'ach, a my lecimy. Pierwsze co, do Fortnite'a powróciły dwa przedmioty, które ostatnio udało nam się przewidzieć. Dzisiaj w Fortnite mamy dokładnie sklep Marvelowy i powróciły skiny, na które na bank czekaliście, także sobie je kupcie i również powróciło tło Marvela, o którym wam jakiś czas temu mówiłem. Kolejna rzecz, która była w Fortnite, która nam się potwierdziła, to powrót bohaterek dokładnie wczoraj i przedwczoraj mieliśmy bohaterki, które wróciły po około 80-90 dniach i faktycznie, jak widzicie, informacje od leakerów, jakie skiny zostały zaktualizowane, znowu nam się potwierdziły, bo te przedmioty były zapowiedziane dużo wcześniej i mówiłem o tym na swoich filmach. A wszystkie przedmioty, jakie są jeszcze zaktualizowane i które mogą wejść w sumie każdego dnia, bo są one gotowe do wprowadzenia do sklepu, widzicie teraz na ekranie. Defaultsberg przygotował całą listę przedmiotów, które dostały update od Epic Games i te skiny w każdym momencie mogą wejść do Fortnite'a, jak tylko Epic Games będzie tego chciało, i tam są takie skiny jak na przykład Travis Scott, jego emotki, Astro Jack, Headbanger Travisa i wszystkie rzeczy z jego zestawu, oczywiście również wraz z kilofem. Kolejne rzeczy jest to na przykład Leviathan X wraz z Kratosem i cały zestaw od Lewiatana i Kratosa, do tego jeszcze kilka rzadkich skinów jak Dante, Reflex, Cole, Trench Rider, których nie było po 1500 dni, albo nawet 1800 jak Reflexa, które były po 2-3 razy tylko w sklepie Fortnite i takim skinem była na przykład Takara, która wróciła ostatnio po około 1000 dniach. Do tego mamy cały zestaw Naruto, który też został jakiś czas temu zupdate'owany i może się pojawić w Fortnite jako kolejne anime, bo jak wiecie, Epic strasznie lubi przywracać skiny anime. Do tego mamy jeszcze przygotowaną Chun-Li, jak i również jeszcze mamy rzeczy z Arcane, czyli oczywiście kolaboracji z LoLem i serialem Arcane, bo podobno w tym roku jeszcze otrzymamy jednego skina z Arcane i możliwe, że będzie on do zdobycia w jakimś turnieju za kody albo w jakimś evencie, a jak nie, to tylko będzie on do zakupu, także te rzeczy mają szansę wrócić. I co ciekawe, w tych rzeczach nie ma takich rzeczy jak skin Rue, czy na przykład skin Psychobandita, co oznacza, że te skiny na pewno w obecnym czasie nie powrócą do Fortnite'a, bo musiałyby dostać aktualizację sklepu. Kolejna rzecz, Fortnite zaczął rozdawać już powoli przedmioty FNCS. Jak wiecie, był teraz turniej. Jeśli ktoś wygrał skina FNCS w sobotnim turnieju, to możecie liczyć, że albo już go otrzymaliście, albo niedługo go dostaniecie, także bierzcie udział we wszystkich turniejach, bo dużo z moich widzów faktycznie tego skina wygrało, więc jest to mega spoko, bo skin oczywiście będzie się dało kupić, ale kosztuje on dokładnie 800 fałdolców, no i możesz go kupić pewnie już niedługo w tym miesiącu z kodem SayKamstar na finały FNCS i pamiętaj, że skin może już nigdy do Fortnite'a nie powrócić, cały zestaw będzie w sklepie i będzie on tylko kilka dni. Kolejna ciekawostka.
Że dokładnie jutro, czyli we wtorek, otrzymamy nową aktualizację w Fortnite, jednakowoż będzie to tylko update zawartości, co oznacza, że o godzinie 15 dostaniemy nową aktualizację, której nie będziemy musieli pobierać, ale wejdą do gry nowe rzeczy, może to być jakaś nowa broń, może jakiś mini-event, albo jakieś inne przedmioty, także na bank coś powinno wejść i zrobimy sobie mega mocnego live'a, żeby tą aktualizację obejrzeć i oczywiście sprawdzić, co w niej weszło. I kolejna rzecz, o której musisz wiedzieć, nowy darmowy skin może nadejść do Fortnite'a, skin Matusa podobno trafi już w nowym sezonie albo pod koniec tego do Fortnite'a i będziesz mógł go odebrać. Skin Matusa, jeśli nie wiesz, co za skin, jest to skin wyścigowy, który jest to taki ziomeczek z czarną fryzurą i do tego w takiej czarnej, fajnej kurtce. Prawdopodobnie ten skin będzie do zdobycia w nowym evencie od Rocket Racingu, co oznacza, że musiałbyś się ścigać w Fortnite i wtedy każdy gracz, który robiłby te wyścigi i wbiłby określony cel, tego skina otrzymywałby zupełnie za darmo, co byłoby totalnie niesamowite i według leakerów ten skin prawdopodobnie na 99% no właśnie będzie w takim evencie, także możliwe, że niedługo kolejne skiny wjadą do waszych szafek totalnie za friko, ale to nie koniec, bo Fortnite szykuje dla was dwa skiny, które możesz odebrać, no w sumie już za moment w Fortnite i co ciekawe, są to skiny dosyć ekskluzywne i normalnie były one wcześniej zablokowane i nie można było ich ani kupić, ani zdobyć, a co się okazuje, teraz w nowym evencie zdobędziesz je za darmo. Najlepsze jest to, że w evencie może wziąć udział każdy i ty też, jedyne co nie trzeba zrobić, to wejść po prostu na Fortnite i zaraz ci dokładnie powiem, co musisz wykonać i pierwsze co, jakie to są skiny i co dokładnie otrzymujesz. Pakiet jest totalnie mega opłacalny, bo są to dokładnie dwa skiny i do tego masa jakichś kilofów, malowań, plecaków, smug i innych rzeczy, czyli w skrócie otrzymujesz cały zestaw. Normalnie te rzeczy kosztowałyby spokojnie, myślę, że między 100 a nawet 200 zł, bo jest tego naprawdę giga dużo i skiny nie wiadomo, czy jeszcze się pojawią w Fortnite, czy będą one już ekskluzywne i jak to będzie wyglądało, bo w sumie pierwszy raz jest taka sytuacja, że te rzeczy jeszcze raz można zdobyć, a dokładnie jakie są to skiny i jak będzie to wyglądało i co trzeba zrobić. Event jest giga prosty, bo jest to skin dokładnie Kyry, który jest giga ładny i jest to mistrzyni Kyra, którą będziecie mogli zdobyć i była ona do kupienia tylko dwa razy w sklepie Fortnite i później już nie wracała, a drugi skin będzie to Nieskończoność, który będzie w podobnym motywie co mistrzyni Kyra, aczkolwiek będzie on oczywiście z restylem obecnego skina Nieskończoności, więc te skiny będziecie mogli sobie zgarnąć wraz z tymi zestawami. Oczywiście zestawy mogą też jeszcze wejść kiedyś do sklepu, ale tego, tak jak mówię, nie wiadomo, bo jest to w ogóle pierwszy raz, że skiny FNCS, bo są to skiny poprzednich FNCS-ów, powracają do sklepu, bądź jest jeszcze raz o nie turniej. I teraz co trzeba zrobić, żeby te przedmioty zgarnąć? Całość jest giga prosta, bo wystarczy dokładnie 17 lutego o godzinie 15 zalogować się do Fortnite'a, następnie musisz zgarnąć sobie jakiegoś znajomego. Jeśli nie masz z kim zagrać tego, to wpisz swój nick w komentarzu albo wbij na Discorda na kanał Szukam Graczy i następnie po prostu grasz sobie turniej. Turniej odbędzie się, tak jak wspomniałem, w sobotę o 15 i tam po prostu bierzesz udział, wygrywasz sobie te skiny, dokładnie 1300 drużyn je zgarnia, ale również jest nagroda gwarantowana wtedy, jeśli wbijesz 8 punktów, To masz gwarantowaną nagrodę dla każdego totalnie gracza i jedyne co musisz zrobić, to wejść na ten turniej i zagrać jeden meczyk i to Ci wystarczy, bo w skrócie w tych turniejach często wybija się po 100, 200, 300 punktów, w zależności jaka jest punktacja, a tu za 8 punktów masz już pierwszy gwarantowany prezent, a skin oczywiście również możesz wygrać, do czego gorąco zachęcam, no bo jednak jest to wartość, no myślę spokojnie 100 zł. I do turnieju nie musisz się w ogóle zapisywać, ani nic praktycznie więcej mieć, poza weryfikacją dwuetapową konta, ale to chyba każdy ma, także weźcie sobie udział w tą sobotę, bo będzie naprawdę grubo. I ciekawostka, dostaliśmy parę informacji o nowym sezonie. Pierwsze co warto wiedzieć, nowy sezon prawdopodobnie będzie w motywach greckich. Z tego co się dowiedzieliśmy z przecieków karnetowych albo skinowych, możemy stwierdzić, że będą to na przykład greccy bogowie jako nowi skinowie właśnie w Fortnite i jest duża szansa, że będą oni w karnecie bojowym również. Cały sezon może być w motywie greckim, jak i również mapa, no i obecne lokacje, bo jak wiecie w sumie obecna mapa faktycznie przypomina taki motyw grecki i o tym już kiedyś się mówiło, aczkolwiek co ważne, obecnie nie mamy dokładnych informacji, co dostajemy w nowym sezonie. To wszystko na razie jest tylko główny motyw, ale całego karnetu, czy wszystkich przedmiotów, czy mapy oczywiście jeszcze nie mamy i na to będziemy musieli bardzo, ale to bardzo długo jeszcze poczekać, bo nowy sezon będzie dopiero za miesiąc. Ale pamiętajcie o tym, że dalej można robić trik na darmowy karnet bojowy na przyszły sezon. Chcesz go zrobić? Wystarczy, że teraz kupisz sobie ekipę Fortnite i dostajesz dokładnie 1000 V-dolców od razu, karnet na kolejny sezon totalnie za darmo i otrzymujesz jeszcze 950 V-dolców zwrotu, jeśli obecny karnet posiadasz. A do tego dwa pakiety skinów, czyli za obecny miesiąc, czyli tą lamkę i za kolejny miesiąc. I cały ten trik możesz zrobić tylko do końca tego sezonu, także zróbcie sobie to szybko, bo za kwotę 40 zł masz wszystkie te przedmioty. I też często pytacie, co zrobić, jeśli tych fałdolców no nie otrzymałeś. Pierwsze co, fałdolce przysługują każdemu, bo jest to opisane w samej ekipie Fortnite, co sam możesz sprawdzić wtedy, wystarczy napisać do Epic Games i oni ci takie fałdolce po prostu przyznają, aczkolwiek pamiętajcie, żeby otrzymać zwrot z karnetu, nie może on być kupiony z poprzedniej ekipy, tylko musi być on po prostu normalnie zakupiony za fałdolce i wtedy Epic odda Ci całą wartość tego karnetu, czyli 950 fałdolców. Tak samo zwrot jest tylko raz na sezon, co oznacza, że jeśli kupisz 3 ekipy w Fortnite w danym sezonie, to nie otrzymasz oczywiście 3000 fałdolców za karnet, no bo jest to po prostu zwrot za jeden karnet, czyli za ten, który kupiłeś, więc mam nadzieję, że jest to dla Was totalnie jasne, a Wy pamiętajcie, łapka w górę, subik, kod SayKamstar w sklepie i wbijaj na poprzednie filmy i widzimy się dzisiaj na streamie na YouTube i Twitchu. Trzymajcie się, cześć!